Cześć, witajcie, z tej strony Antek i dzisiaj kolejny odcinek z Terrarii. I mam zamiar zrobić coś takiego fajnego. Widzicie, mam wielką arenę, więc każdy może się domyślić, co będę robił. Trafić nie mogę. I słuchajcie, pozbierałem strasznie dużo meteorytów. Jak widzicie, mam meteorseta, którym, którego będę używał teraz. Mam sobie zgana. I tak, zmieniam sobie to wszystko. Tak, nie kończy nam się mana, mamy dwieście man, mamy dwieście H P, więc jest równo, fajnie. Yy, no. I fajnie wyglądam z tym czerwonym balonikiem w takiej zbroi. I czekamy na noc. A to idziemy tam do dziada. O. Tylko chwila, telefon znowu wezmę. Dzisiaj będzie krótszy odcinek, tak sądzę. Mm. Bo wczoraj był strasznie długi odcinek, dziewiętnaście minut. Chwilę. Dobra. Musimy czekać, aż będzie noc. To ten dziad wtedy nam coś powie. O, dobra. Przecież jest noc. Mm, musimy chwilę poczekać. O, już było chyba? Jest. Dobra. I oto będziemy y, się z nim bić. O. Kurde, nie wziąłem sobie żadnych potek ani ogniska, ale co tam. Mamy nieskończoność many teraz, bo mamy meteor set. I możemy tak właściwie go nawalić cały czas z tej broni. Okej, okej, okej. Nie. No i. O, dobra. Tak sobie myślałam, że mi starczy tylko usunięcie tam trochę klocków z dungeonu, ale pomyślałam, że jednak nie. I będzie lepiej sobie zrobić arenę, no i się faktycznie to sprawdza. O, patrzcie, jak go jedziemy. Myślałam, że będzie trochę trudniej.
Okej, dobra, ubiliśmy go. <laughs> E, to było łatwe i idziemy do dungeona teraz, bo możemy wejść. No tutaj patrzę za jedną taką książką. O, potki many też się nam przydadzą. Mhm. A normalnie jakbyśmy tutaj weszli, to wyle- wleciała na nas taka wielka głowa właśnie tego szkieletorna yy, i by nas zabiła. Zadając nam yy, coś koło dziesięć tysięcy obrażeń. Więc no nie byłoby przyjemnie. Dlatego się bałem tutaj wchodzić wcześniej. O, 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 ała. O, jest pierwsza skrzynka, już klucz mam, bo nam wcześniej wypadł. O, i mamy Shadow Key, czyli taki klucz potrzebny do takich skrzynek, które są w piekle. Do otworzenia ich. Mm. Póki co spokojnie, bez mobów jest. Pewnie, że dlatego, że to powiedziałem, zaraz się pojawią w liczbie niezliczonej. Mm. O, dobra. Kostkę sobie weźmy. Wow. Nic nie widzę. Mm. O, drugi klucz, tylko że nie mamy... Tfu, druga skrzynka, ale nie mamy klucza. Mm. Tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. Aha, dobra. Eee, tak. Wow, tu fu. Wow, ledwo żem przeżył. Mm. Okej, ale właśnie bym wolał chyba, żeby było więcej mobów, bo była większa szansa, że nam wypadnie jakiś klucz. O, mechanik. Siemka. Mm. No, odsuń się, otwieram drzwi. Okej. Mm. Idziemy. O, może z tego? Nie bijcie jej. O. Co sobie oznaczymy? Wow! O, mag. Gin, magu. Dostał raz gwiazdką. Okej, zginął.
Au. Okej, okej. Uwaga. Okej. Kolejny. Okej. O. W sumie to sobie założę to już. Okej. Okay. Kolejna pułapka. Sobie przejdziemy. Coś nie wyszło. O, ty widzieliście, co było nad nami? Pójdziemy sobie tam zaraz. Wow. Mało H P. Gincie wy. Tu może coś tam będzie. Ja myślę, że po dungeonie pochodzę sobie później trochę. W sensie poza nagraniem. Bo zaraz będę kończył. Trzy minuty. Max. O, pajęczyny, właśnie, pajęczyny by się przydało zebrać. Okej, dobra. Yy, tu nic nie ma. Okej. Okay. Jest! Statuetka serca, fajnie, super. Wręcz. Ym, wyrzućmy sobie w takim razie to. Bierzmy. Złota skrzynka. Dziękuję bardzo. Bardzo fajny itemek. E, Recall Potion sobie dajmy. A w sumie nie przyda się. Um, no dobra. No, Wallkeepera nie chcę tam bić. Tylko chwila. Um, gdzie to jest? To jest tu. Tak, tak. O. I teraz patrzcie, co możemy zrobić. Double jump.
Pochodnią go chciałem zatłuc. No dobra. Tutaj coś jest. O, goldki. Y, y, co wyrzucić, co wyrzucić, co wyrzucić? Diplom, okej. Wow, jak spadł. Wow, ja też. Wow. Dobra, bije mnie, bije mnie, bije mnie. Au, au, au. Jest Golden Chest dwa. Okej, okej. Gincie. Gincie wy wszyscy. No chcę. Dobra. Quick Magic Missile. Okej, fajnie. Fuck, dobra. Yy, fuck, co ja włączyłem? Nie. Klikałem nie wiem jakie guziki przez przypadek. Lol, ledwo przeżyłem. I słuchajcie, dokończyłem tutaj, widzicie, jak chatkę, tu nam, nam Angler przyszedł, bo ja go wcześniej uwolniłem, znaczy obudziłem, bo on tam spał sobie na, gdzieś w morzu, znaczy przy morzu, ale go obudziłem, ale nie miał domku i nie przyszedł. O, więc tak. Mm. Właśnie to, temu też tu pochodnie postawię. O chwila, bo mi się zmieniło coś w opcjach pewnie. Video. Okay. Color white, red, trippy. Okej, dobra. Teraz szybciej chodzi. Mm. No i co? Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że było ciut emocji, <laughs> chociaż nie sądzę, bo łatwo go ubiliśmy. O i dużo razy też ubiję Brain of Cthulhu, widzicie ile mam kasy. No więc to by było na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia. No i cześć!